W jednym z moich artykułów opublikowanych na blogu wskazałem, że dane osobowe przedsiębiorca może przetwarzać wyłącznie wtedy, gdy istnieje podstawa prawna do ich przetwarzania. Omawiając takie typowe podstawy prawne, jako pierwszą wskazałem zgodę osoby, której te dane osobowe dotyczą. Kwestia ta jednak, mimo iż wydawać się może początkowo oczywista, wymaga krótkiego omówienia. Zgodnie z przepisami RODO, zgoda na przetwarzanie danych osobowych może zostać wyrażona w dowolnej formie. Oznacza to, iż ustawodawca unijny nie zastrzegł rygoru formy pisemnej dla tego rodzaju zgody. Każdy może więc wyrazić zgodę także ustnie, czy nawet w sposób dorozumiany, na przykład przez skinienie głową. Zazwyczaj jednak w praktyce spotykamy się z koniecznością udzielenia takiej zgody w formie pisemnej. Uzyskiwanie zgody na przetwarzanie danych osobowych w taki sposób ma na celu ochronę administratora. Administrator to podmiot posiadający uprawnienia do decydowania o celach i sposobach przetwarzania danych osobowych w danej firmie. To bowiem właśnie na administratora danych osobowych RODO nałożyło ciężar udowodnienia, że dana osoba wyraziła zgodę na przetwarzanie danych. Innymi słowy, to administrator musi udowodnić, że posiada podstawę prawną do przetwarzania danych osobowych danej osoby. Niezależnie jednak od tego, w jakiej formie zgoda na przetwarzanie danych osobowych zostanie wyrażona, musi ona zawsze charakteryzować się kilkoma cechami. Po pierwsze, musi być dobrowolna. Oznacza to, że nasza zgoda jest ważna tylko, jeżeli mamy możliwość dokonania wyboru. Nie może zachodzić jakiekolwiek ryzyko wprowadzenia w błąd, zastraszenia, przymusu lub jakichś innych znaczących negatywnych konsekwencji w razie odmowy wyrażenia zgody. W przypadku wystąpienia któregoś z tych zjawisk nie może być mowy o tym, że zgoda jest dobrowolna. Po drugie, zgoda musi być konkretna. Oznacza to, że musi być dokładnie określony cel przetwarzania danych. Po trzecie, zgoda musi być jednoznaczna. Oznacza to, że musi mieć charakter wyraźny, a jej wszystkie aspekty muszą być jasne i w pełni zrozumiałe. I wreszcie po czwarte, zgoda musi być świadoma. Zawsze musi odnosić się do skonkretyzowanego stanu faktycznego i obejmować tylko określone dane oraz sprecyzowany sposób i cel ich przetwarzania. Wszystkie wymienione wyżej cechy muszą występować łącznie. Brak jakiejkolwiek z nich skutkuje nieważnością zgody, a zatem niemożliwością przetwarzania danych przez firmę. Brak zgody to brak wymaganej podstawy prawnej, a więc brak możliwości legalnego przetwarzania danych. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zapoznania się z innymi publikacjami w tematyce ochrony danych osobowych na moim blogu na stronie kucharskirobert.pl, a także na kanale Edukacja Prawna.